Czym byłby festiwal w Sopocie bez Roxie Węgiel? Co przygotowujesz dla nas?
Zaśpiewam w koncercie Gdzie się podziały tamte prywatki, więc będą ponadczasowe hity. I nie mogę się już doczekać, bo uwielbiam piosenki, które będzie mi dane tam wykonać. Także to, to są takie hity, do których ja mam ogromny sentyment i ja w ogóle kocham stare polskie piosenki, więc cieszę się
Za co? Powiedz mi, za co je kochasz?
za piękną linię melodyczną i, i piękne teksty.
Okej, więc czekamy z niecierpliwością. Ja bardzo chciałam porozmawiać z tobą podczas finału Tańca z Gwiazdami, jednak nie było nam to dane, więc zapytam tutaj, czy ty się zgadzasz z werdyktem e, tej edycji?
Oczywiście, oczywiście zgadzam się w stu procentach. Jestem bardzo dumna e, z Marysi. Kibicowaliśmy jej właśnie na finale Tańca z Gwiazdami, dlatego też nie udzielałam żadnych wywiadów, bo po prostu byłam tam poniekąd prywatnie. E, I bardzo się cieszę, że wygrała. Widać, że dużo pracy w to włożyła. Wiadomo, każdy uczestnik przez te trzy miesiące bardzo ciężko pracował na, na tą kryształową kulę, ale bardzo, bardzo cieszę się, że, że to właśnie Marysia wygrała, bo naprawdę tańczyła od początku przepięknie i w ogóle ten freestyle, ja się popłakałam. E, jej finałowy taniec, to było coś niesamowitego. Naprawdę ja się popłakałam, nie mogłam tego nawet powstrzymać. Próbowałam, mówię, nie, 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 nie płacz, nie płacz. No, mega to mnie dotknęło.
To było, to było bardzo intensywne. Czy ty może widziałaś w tym freestylu, w tym przekazie siebie, walczącą z hejtem jako młoda osoba?
Tak, tak, widziałam siebie i nawet pomyślałam, wow, to super, że Marysia ma taką odwagę e, o tym w ogóle tak otwarcie mówić i, i po prostu, wiesz, to nie jest łatwe wyjść z takiej swojej strefy komfortu, zrzucić tą maskę, że ty się niczym nie przejmujesz, bo jednak każdego to dotyka poniekąd. Dlatego trochę żałuję, że, że ja też nie poruszyłam tego tematu bardziej w Tańcu z Gwiazdami, ale tak to jest. No ja też jakby nie chcę się tym przejmować na co dzień, ale jednak w gorszych momentach są takie sytuacje, gdzie ten hejt no nie pomaga.
Podczas Tańca z Gwiazdami, jak i tutaj, widzę cię z twoim ukochanym mężem Kevinem. I jestem tak ciekawa, czy ja już mogę zapytać cię o przepis na udane małżeństwo, bo ja widzę, że wy rozkwitacie, wyjeżdżacie ze sobą, cały czas jesteście.
Myślę, że najlepszą odpowiedzią na to będzie po prostu powiedzenie ci, że chodzi o przyjaźń. Bo my od początku mamy bardzo mocny fundament i na pewno wspólne wartości, które, które są dla nas ważne, to bez tego myślę, że nie udałoby się zbudować właśnie takiego silnego fundamentu. Ale Kevin to jest mój najlepszy przyjaciel i wiadomo, że po jakimś czasie te, to zauroczenie ym, znika i zaczyna się pra- taka prawdziwa miłość, która nie zawsze jest łatwa, piękna, kolorowa, ale jak się przyjaźnicie, to to zawsze przetrwa.
Powiedz mi to, że jesteście razem w kwestiach zawodowych ułatwia przy budowaniu takiej więzi, czy czasami są jakieś zgrzyty związane właśnie z tą sferą?
Zgrzyty czasami są, tak, szczególnie właśnie w kwestiach zawodowych, bo czasami nasze zdania są odmienne, Aczkolwiek nie wpływa to w żaden sposób na naszą relację, oddzielamy te strefy.
Czyli jesteś szczęśliwa?
Bardzo, bardzo.